Nie, tylko w ogóle, żeby nie dojadać, głodować, wręcz głodować.
A dlaczego?
Wie pan, dlaczego? Każde trawienie pokarmu yy, odbywa się, powiedzmy tam jak, wydziela się tlen, no. Wydziela się tlen. Są tak zwane wydzielane wolne rodniki. A tlen nas zabija. Nie tylko było powiedziane, że tlen nie tylko, że żelazo w tlenie rdzewieje. Człowiek rdzewieje. My giniemy od tlenu. Komórki nasze się starzeją i potem z czasem już się nie regenerują, jak się stary, dlatego że tlen ich zabija, nas po prostu. Czym ktoś mniej je, tym mniej tego tlenu mu się wytwarza. Także niektóre nawet leki, czy niektóre powiedzmy Actimele, coś ja już zauważyłem w telewizji, w reklamach, nie wiem, jak pan zwrócił uwagę, że zawiera, zawiera wolne rodniki. Słyszał pan coś takiego? Obiło się panu o oczy? Takie zdanie?
No nie, nie, nie.
Wolne rodniki jakby przeciwdziałają temu utlenianiu się komórek. One jakby zabijają ten tlen, coś takiego właśnie.
Mhm.
I, i, I to jest, i przeważnie jak pokazują, proszę pana, tych najstarszych ludzi, co tam rekordy biją, prawda, to kogo pokażą? No to, to nie będzie żaden człowiek z cywilizowanego kraju postawiony, żaden tam powiedzmy, tylko będzie jakiś z Tybetu, jakiś Chińczyk, jakiś Rusek z Kirgizji, no nie? To są ludzie biedni, oni są głodni, proszę pana, oni nie dojadają i dlatego oni długo żyją. No wszyscy ci starcy, co tam ma gdzieś sto dwadzieścia lat ileś, no to kto to jest? No przeważnie jakiś albo Azjata, albo gdzieś z jakiejś, z jakiejś biedy ktoś pochodzący.
Mhm.
Bo oni właśnie głodują. I, i, i to im wychodzi na zdrowie, bo wolnych rodników jak najmniej tych nie ma.
Hmm.
No nie wiem, proszę pana, no co oni tam robią? No patrzcie pan, no ten chłopak cały czas chodzi, no. No chodzi z tym, tym plecakiem i grzebie, no.
To jest nie on.
To nie on jest?
Nie.
No to ja ich już nie, nie widzę, nie wiem, oni chyba ich nie napadli w tym sklepie, co?
No skąd?
Tak myślę, wie pan, albo będzie trzeba, albo będzie trzeba wyjąć łom z bagażnika i lecieć z pomocą tam do nich, no nie?
Nie, nie, na pewno już wychodzą. A, to są radę, no bez przesady.
Tak, wie pan, ale ja już mam coraz mniej czasu, bo już tu stoi dziesięć minut.
No już zaraz idą na pewno, jak znam życie.